Dobry Państwo, jesteśmy w kuratorium.
Mm.
Dzisiaj ze mną jest Krzysztof Tomasik, pisarz, publicysta, biograf. O, chyba, chyba tak.
Dzień dobry.
Ja się nazywam Marika Krajniewska i jak wiadomo, gadamy dziś o książkach. A dzisiaj nie o byle jakiej książce, o <laughs> Poli Raksy Twarzy, którą wydałeś w wydawnictwie Czarne i którą mamy tutaj i tutaj możliwość zobaczyć.
Super. Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza. I ja mam pierwsze pytanie, na które już znam odpowiedź, ale Państwo nie. Czy Ty wybrałeś Polę, czy ona Ciebie? <laughs>
No, wydawnictwo Czarne wybrało dla mnie Polę. Rzeczywiście ja się nie, nie myślałem, że, że, że zajmę się tą aktorką. Kiedyś napisałem książkę o seksbombach P R L u, o aktorkach, takich właśnie symbolach seksu. Od Kaliny Jędrusik do Katarzyny Figury, o takich rzeczywiście najbardziej, naj, najbardziej erotycznych aktorkach, które grały takie najbardziej zmysłowe role. I myślałem, że to jest, że to jest mój, <laughs> że, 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 że to, to są właśnie te, te nazwiska dla mnie, a Pola Raksa wydawała mi się zupełnie na antypodach, na antypodach tego.
Czyli ona nie trafiła do tamtej książki.
Nie, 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 nie. I, no i właśnie ona, ona była taka subtelna, delikatna, dziewczęca, była zupełnie innym typem na ekranie. Więc, więc ja sam bym na to nie wpadł, ale jak się zacząłem zastanawiać nad tą propozycją, to w sumie stwierdziłem, że to jest też ciekawy życiorys i to jest też ciekawa kariera do opisania, kryjąca takich wiele zagadek. No, począwszy od tej, że dwadzieścia lat temu Pola Raksa zniknęła z życia publicznego i odmawia wywiadów, odmawia rozmowy, więc to było wyzwaniem rzeczywiście napisać o kimś, kto z jednej strony żyje, z drugiej strony nie ma do niego dostępu, nie ma możliwości zadania pytania, nie ma możliwości zweryfikowania jak-, jakiejkolwiek informacji.
Mhm. Mhm.
I tak im dłużej o tym myślałem, tym stwierdziłem, że może to jest taki, taki, takie do-, domknięcie tego, te, te, tej, tej mojej opowieści właśnie o seksbombach, o taki zupełnie inny typ seksbomby à rebours, czyli takiej właśnie seksbomby, nie seksbomby, zupełnie inny typ piękności polskiego kina.
Bo przecież nią była.
Bo przecież nią była i to, co mam, co mam, <laughs> co mam teraz świadectwa jest, bo rzeczywiście nawet sam jestem zaskoczony, jak, jak ciągle Pola Raksa, która właśnie od dwudziestu lat praktycznie nie funkcjonuje w życiu publicznym, jak ciągle jest pamiętana, lubiana, jak, jak dla wielu osób jest ważna.
Mhm. Mhm.
To jest, to jest rzeczywiście, to jest rzeczywiście imponujące i zaskakujące. No i to też pokazuje, jakie miała w sumie szczęście, bo, bo to jest dla aktorki, myślę, Jednocześnie przekleństwo, taka rola, która, która, mm, która zaszufladkowała, czyli, czyli oczywiście Marusia w Czterech Pancernych i Psie, a z drugiej strony rola, dzięki której właśnie jest, jest pamiętana i kolejne pokolenia, ponieważ ten serial, no jeszcze ja pamiętam z dzieciństwa, jak on, jak on ciągle, ciągle był wznawiany w telewizji i, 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 i jakoś tam funkcjonuje do tej pory.
Tu o Marusi mówimy, tak. Mhm.
Więc, więc to jest jednocześnie właśnie takie przekleństwo, ale, ale też myślę, że wielkie, wielkie szczęście.
Ja się gdzieś doczytałam, że nie tylko Pola Raksa też odmawia wywiadów, odpowiedzi na pytania, jakiejś konsultacji, ale też jej najbliżsi.
No tak, to rzeczywiście, ale to najbliżsi no z powodu, z powodu tego jej, żeby, żeby być lojalnymi i żeby być yy, w porządku, to rzeczywiście ja, ja zresztą nie, nie, nie dotarłem do Poli Raksy, rozmawiałem z jej synem, który, który, który też mi potwierdził i który też w związku, który w ogóle był bardzo miły, ale właśnie ze względu na lojalność w stosunku do mamy też odmówił jakichkolwiek wspomnień, bo też, bo też chciałem z nim porozmawiać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Podobnie były mąż i też dużo takich osób, które, z którymi rozmawiałem, dawnych przyjaciół, dawnych współpracowników też mówiło, że no, o tym wolę nie mówić pod nazwiskiem. Zdarzyły się też takie osoby, które w ogóle nie chciały funkcjonować pod nazwiskiem, tylko e, zgodziły się ze mną porozmawiać anonimowo, ale też jestem im bardzo wdzięczny, bo to są też cenne, cenne, cenne informacje. Ale oczywiście no, w związku z tym też ta, ta weryfikacja jest trudniejsza, to jest jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę inne, to jest trochę inne, in, inne podejście trzeba zastosować.
No dobra, to o tym podejściu. <laughs> Jak pracowałeś nad książką?
No, no, no jakoś to musiałem sobie właśnie zdefiniować, to znaczy, że, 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 że wiadomo, że tutaj nie mam tej bohaterki.
Mhm.
Ja je, taką moją, jedną z poprzednich książek o, o, o projektantce mody Grażynie Hase pisałem w bardzo ścisłej współpracy z Grażyną Hase i rzeczywiście Grażyna bardzo mocną ręką kontrolowała, wybierała zdjęcia, jakby mnie informowała, co... Oczywiście tak, tak, tak i bardzo pilnowała tego, że mówiła na przykład, tu cytujesz, co ja mówię, no to to musi być na przykład bardzo, bardzo konkretnie zrobione, bo ja bym tego słowa nie użyła, więc po prostu nie może tego być słowa, więc, więc, więc była rzeczywiście bardzo, bardzo konkretna, taka szalenie, szalenie dokładna, a tutaj była zupełnie inna sytuacja, ponieważ to zresztą było dla mnie ciekawe, bo to jest jakieś wyzwanie.
Znaczy, była taką osią tej całej chronologii zdarzeń, wspomnień, opowieści. Mhm.
Tu, Tu, tu po prostu no nie, nie ma żadnego kontaktu, więc jednocześnie yy, wiedziałem, no, że to nie może być taka typowa biografia właśnie z opisem dzieciństwa, z bliskich poglądów na świat, no bo po prostu tego nie mam, nie, nie, nie mogę tego zweryfikować, więc, więc muszę to, muszę, muszę, ta książka musi być bardziej opowieścią o fenomenie, tym, tym, tym właśnie fenomenie Poli Raksy, Czym, czym był ten fenomen, na czym on polegał, jak ta kariera przebiegała.
Mhm.
Bardzo szybko sobie zdałem sprawę, że tutaj mm, bardzo ciekawe jest pokazanie, jak dużo ona zrobiła przed pancernymi, że, że, że y, zostali ci pancerni, ale jeszcze bardzo dużo było wcześniej, że ona już wchodząc na plan tego serialu była znana, że kiedy była premiera, ona już była gwiazdą, że, że, że y, rzeczywiście wcześniej zagrała u Wajdy, była w Cannes, zagrała u Hasa, stała się już taką aktorką, takim symbolem dziewczyny lat sześćdziesiątych, więc, więc to też mi bardzo szybko wyszło. Z drugiej strony, jak się pisze o, o czasach, o, o, o pewnym kontekście, który wtedy był, o, o tym kinie, no to też trzeba bardzo się pilnować, żeby nie stracić z oczu tej, tej bohaterki, żeby to się nie przekształciło w jakąś taką opowieść, gdzie, gdzie, gdzie gdzieś ona zginie i jej nie będzie. Więc, więc bardzo szybko też padłem na pomysł, żeby, żeby komentować, żeby komentować tekst jej wypowiedziami sprzed lat, dawniejszymi czy, czy, czy mniej dawnymi. I
I miałeś do nich dojście w wywiadach, tak?
Tak, tak, bo ona, bo ona oczywiście to jest też jeden z tych takich mitów, że ona zawsze niechętna była do mediów, że zawsze była bardzo wycofana, zdystansowana.
Wcześniejszych.
To jest nieprawda, ona, ona były momenty, kiedy bardzo dużo udzielała wywiadów, bardzo chętnie wpuszczała dziennikarzy do domu, fotografowała się z synem, opowiadała o swoim małżeństwie, później już byłym małżeństwie, także, także pozowała w swoich strojach, ponieważ później miała epizod projektantki mody, więc, no, no więc, więc jakby to wszystko, to, to, to wszystko miało znaczenie.
Mhm.
Ja rzeczywiście te, te stare wypowiedzi um, dawałem jako, jako takie komentarze właśnie, żeby, żeby mimo że tej bohaterki nie mam, to jednocześnie, żeby ona była, żeby, żeby, żeby ten, ten, ten jej głos jakoś wybrzmiał. No więc to, to są takie rzeczy, no ale to są, to jest już taka kuchnia właściwie, no, która, która no jest oczywista, no po prostu jak się, jak się pracuje, no to pewna, pe, pewna konstrukcja, rzadko to jest tak, że ta konstrukcja idealnie się od razu wie, jak będzie wszystko, tylko pewne rzeczy, szczególnie w biografii, pe, pewne rzeczy wychodzą, wychodzą w praniu.
Mhm. A jaka tobie się jawi Pola Raksa?
No różna, to jest, to jest, to jest duży, to jest długie, długie życie. Pola Raksa w tej chwili ma osiemdziesiąt jeden lat, to jest, to jest, to jest kariera, która zaczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, więc właściwie też tak przypadkowo, bardzo nawet przypadkowo, gdyby nie wejście do pewnego baru mlecznego, to być może, gdzie, gdzie był fotoreporter czasopisma, to być może nic by z tego nie było.
Trochę przypadkowo.
Ale rzeczywiście Każda, każda dekada była inna. To, to, to jest co innego lata sześćdziesiąte, co innego lata siedemdziesiąte, jeszcze inny czas, to są lata osiemdziesiąte i później dziewięćdziesiąte też bardzo ciekawe.
Mhm.
No i, no i ten, ten początek już, te, te, ten ostatni okres, czyli te, ten po roku dwutysięcznym, dwa tysiące dwa, już, już, to, już to powolne wycofywanie się, to też ja, ja, ja próbowałem to złapać, kiedy to się rzeczywiście zaczęło, kiedy, kiedy to, to wycofanie nastąpiło tak, tak kategorycznie. Dla mnie, dla mnie, tak muszę powiedzieć, że bardzo fajna była, były takie pierwsze cztery odcinki Czterech Pancernych, które znalazłem z komentarzem właśnie między innymi Poli Raksy.
Mhm.
Było w dwutysięcznym roku takie wydanie D V D, gdzie w dodatkach właśnie wymyślono coś takiego, że zaproszono troje aktorów, żeby, żeby jakby komentowali ten, ten serial. No i tam, tam Pola Raksa jest świetna, dowcipna, zdystansowana, inteligentna, z takim, z takim swoim, swoim zdaniem na, na różne tematy, nie tylko, nie tylko o tym serialu. To, to rzeczywiście była dla mnie chyba takie naj, e, najprzyjemniejsze odkrycie jej już, już z tego właśnie praktycznie ostatniego okresu.
Mhm.
To było najprzyjemniejsze odkrycie właśnie i taką, taką w sumie najprzyjemniejszą twarz dla mnie przy, przy okazji pracy nad książką.
Jaką była właśnie aktorką przed y, Pancernymi?
No właśnie była bardzo ciekawą taką, ja to już zacząłem powiedzieć, mówić, to znaczy, że nie była, nie była typem seksbomby, tylko była takim typem właśnie dziewczyny, młodziutkiej dziewczyny, jeszcze dopiero wchodzącej w życie.
Mhm.
Ona często grała w filmach dla dzieci, dla młodzieży, zresztą pierwszy jej film, czyli Szata z siódmej klasy, bardzo popularny wówczas, adaptacja uwielbianej przez też kilka pokoleń dzieci książki Kornela Makuszyńskiego. I, i, I później bardzo dużo miała takich filmów, właśnie Panienka z okienka, ale też, ale też grała, grała młode dziewczyny, na przykład był taki film Beata, dzisiaj zapomniany, który, który ją uczynił taką idolką niemal. To był film z sześćdziesiątego piątego roku, od takiej gra tam szesnastolatkę, czyli, czyli młodszą od siebie, o takiej dziewczynie, która ucieka z domu, która jest taka zbuntowana, no więc oczywiście ten ówczesne nastolatki tam się utożsamiały z tą, z tą, z tą Beatą.
Mhm.
To jest zresztą śmieszna historia, ponieważ ona nosi tam bardzo charakterystyczną fryzurę z grzywką I później, później znalazłem informację, że, że właśnie dużo dziewczyn nosiło taką fryzurę a la Beata, czy fryzura, fryzurę na Beatę właśnie z tą charakterystyczną grzywką.
Mhm.
No to jest też jedna z części tego, tego, te, tej popularności i, i wpływu na, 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 na jakąś tam grupę osób, więc rzeczywiście ona była taką, takim typem, typem, typem dziewczyny, typem, typem, typem młodej dziewczyny. W związku z tym też, tak jak mówię, no to, to też ten, ten erotyzm był tam bardzo, bardzo taki delikatny, subtelny. To było zupełnie właśnie inaczej niż, niż przy okazji tych moich bohaterek z Sex Bomb P R L-u i to też było dla mnie ciekawe, ciekawe odniesienie. Starałem się też właśnie Polę Raksę jakoś tak osadzić wśród, wśród innych gwiazd tamtego czasu, szczególnie kobiecych, i to, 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 to jest dla mnie bardzo ciekawe porównanie gdzieś tam na przykład z innymi największymi wówczas gwiazdami tej dekady, czyli Beatą Tyszkiewicz i Elżbietą Czyżewską, gdzieś te, gdzieś te losy się przeplatały.
Mhm.
Na, na przykład początkowo Pola Raksa, kiedy dostała rolę Marusi, nie chciała jej grać i stwierdziła, że to jest rola dla Elżbiety Czyżewskiej. Z Beatą Tyszkiewicz z kolei była właśnie w Cannes, one razem zagrały w Popiołach. To, to jest zresztą też takie ciekawe porównanie, ponieważ dwa, dwa takie zupełnie różne typy, typ, typy kobiecych bohaterek, czyli Pola Raksa jako ta, ta, ta młodzieńcza miłość Rafała, no i Beata Tyszkiewicz jako ta wyniosła księżniczka, już taka późniejsza jego jakaś taka fascynacja, fascynacja erotyczna.
Ty lubisz pisać biografię.
Tak, lubię.
A co z taką fabułą fikcyjną? <laughs>
<laughs> To, to już, to, to mnie zaskoczyłaś.
To nie ja. <laughs>
<laughs> To nie ja, tak. Jako, jako, jako licealista pisałem, <laughs> pisałem powieści, naprawdę. I, <laughs> i już mam taki, ten etap mam, <laughs> ten etap już mam za sobą, tak.
Ale to jest tak, że <laughs> za sobą, tak.
Nie, ale nie mam, nie mam takiej, nie, nie, nie mam takiej umiejętności wymyślania. Nie mam, nie mam tego. Zresztą wydaje mi się, że po prostu życie jest na tyle ciekawe, że nawet gdyby, gdybym się kiedyś porwał, to, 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 to raczej to, to, to właśnie raczej coś, co, co miało odniesienie, co miało odniesienie w życiu. Zresztą kilka razy miałem okazję obserwować, jak, jak właśnie osoby z taką fantastyczną, takim fantastycznym talentem fabularnym, jak potrafią właśnie przerabiać, przerabiać autentyczne wydarzenia i to jest, i to jest obserwowanie tego jest wspaniałe.
Mhm.
Ja po prostu tego, tego nie mam. Mi się zawsze w takich, w takich, takich rozmowach przypomina anegdota, którą opowiadała kiedyś Agnieszka Osiecka właśnie o sobie, że Że, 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 że dlaczego te jej powieści nie odniosły sukcesu i ona właśnie mówi, że, że właściwie ani powieści, ani sztuki teatralne, bo po prostu ona tak ma, że, że, że jest tak rozkochana w tym języku, w tym słowie, że u niej jak się spotyka dwoje osób, czy, czy dwu, dwie osoby, czy, czy, czy dwójka, no to po prostu by siedziały i gadały, a, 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 a fabuła polega na tym, żeby nagle, nie wiem, jedna odeszła od stołu i zajrzała do drugiego pokoju i tam znalazła trupa, albo żeby jedna drugą za, za, zamordowała, albo żeby coś, coś się działo, a u niej, a u niej by tylko te dwie osoby siedziały i gadały. Więc, więc po prostu myślę też, że myślę też, że, że taka też świadomość swoich ograniczeń to jest też, to jest też istotna, chociaż jed, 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 jedna z moich takich planowanych książek o, o aktorach, przed, przedwojennych aktorach homoseksualnych, taką, taki, taki mam pomysł na taką sagę, swoistą sagę, ale oczywiście biograficzną, ale, ale tam, tam oczywiście wielu, wielu rzeczy nie mam danych informacji, więc jakby pewne rzeczy właśnie muszę, muszę dopowiedzieć, muszę do, do, nie tyle dowymyślić, co do właśnie, co do domyślić się.
Mhm. Mhm. Czyli jakby dać swoje spostrzeżenia, ewentualnie jakieś tropy.
Tak, tak, no na podstawie jakichś takich drobnych wydarzeń, no wiadomo też, że, że, że wówczas też mówimy o okresie, kiedy, kiedy jakby też no, homoseksualizm oczywiście nie był, nie był, nie był wprost wyartykułowany, nie, nie, nie było mowy o, nie wiem, coming outach czy, czy czymś takim, więc to wszystko zupełnie na innym poziomie funkcjonowało, no a ja muszę jakoś to wydobyć, wydobyć na światło dzienne i właśnie opisać, więc właściwie dla, dla mnie to już jest, to właśnie osoby przyzwyczajonej do faktów, to już jest, to, to, to już jest rodzaj właśnie, rodzaj fabularyzacji, tak.
Mhm. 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 Już jest fikcja literacka. Mhm. A masz jakieś swoje takie techniki pisarskie, albo rytuały pisarskie, albo miejsca, w których piszesz, a w innych na przykład nie?
No, no, nie wiem, no chyba mam, ale no, no, nie, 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 ale też nie są jakieś takie niezwykłe, to nie jest, że nie wiem, tam się przebieram, nie wiem w co, w, w kimono albo w szlafrok i tylko w tym piszę, albo yy, nie no, że po prostu przy swoim komputerze, no, przy, przy, przy swoim mam, ale to, ale to jest, ale to jest po prostu domowy, nie, nie pisarski, więc jakby jest, jest tą częścią.
Ale nie powiem. Nie masz dresika pisarskiego? No proszę cię, no właśnie. Nie pisarski.
Kiedyś, kiedyś rzeczywiście byłem w stanie bardziej pisać i, i w różnych miejscach, teraz, teraz już, teraz już mniej. Nawet zresztą jak pisałem Polę Raksę, to, to starałem się takie, takie, takie techniki robić, na przykład właśnie, że ponieważ nie miałem z nią kontaktu, to postawiłem sobie zdjęcie z jej pocztówką nad, przy, przy, przy komputerze właśnie, żeby, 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 żeby mieć jakiś taki kontakt wzrokowy i w razie czego móc się, nie wiem, poradzić.
Mhm.
To, to, to oczywiście, to oczywiście żartuję, ale, ale, ale jakby żeby, żeby w jakiś sposób Oddziaływała, a przede wszystkim mobilizowała i przypominała o, o, o deadline'ie i, i o czasie, który, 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 który ucieka.
Mhm. O deadline. <laughs>
Więc, więc tak, ale, ale nie jakichś takich szczególnych nie mam. No mam, mam, być może to jest też, być może to jest też nietypowe, mam bardzo stary komputer, który rzeczywiście mam wrażenie, że przynosi mi szczęście już właściwie od już dru- druga książka moja na nim powstawała i, i, i ciągle się powstrzymuję z, z wymianą, bo właśnie boję się, że, że, że to jakoś, nie wiem, źle, źle, się, źle się skończy albo jakaś taka wena ucieknie, ale no to zdaję sobie sprawę, że to jest po prostu nieuniknione i kiedyś ten, kiedyś ten moment nastąpi.
Zostaw go po prostu pod biurkiem.
No to tak, tak właśnie, tak właśnie planuję, właśnie jakoś tak planuję, jakąś taką powolną, żeby to nie było właśnie, <laughs> że dopiero jak już padnie, to wtedy będę zmuszony.
Na wszelki wypadek. <laughs> Mhm.
Ale, ale to, to, to też jest mój jakiś taki, no nie wiem, szczęśliwy, magiczny, magiczny komputer, tak, tak, tak o nim myślę.
A co cię w ogóle w biografiach pociąga? To, że odkrywasz coś nieznanego, czy... Trzy, trzy kropki. <laughs>
Nie, myślę, że to jest po prostu, że to jest po prostu tak naprawdę no, opowieść o, o, o czasach i, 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 i w tych życiorysach jest po prostu zapisany, zapisana, zapisana historia, zapisana historia Polski, zapisana historia kina, zapisana historia obyczajowości.
No zwłaszcza w Poli, tak?
No, no.
Tutaj też mamy Polskę, która się zmienia na przestrzeni lat.
Też oczywiście, tak, tak, to są... Zaczęliśmy nawet o tym mówić, no to ten, ten początek jest przecież bardzo ciekawy, to jest, to, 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 to nie jest tylko, że ona weszła do, e, <clears throat> weszła do baru, została zauważona, sfotografowana i, i zaczęła grać. To jest część e, większego procesu. To wtedy e, mówimy o końcu lat pięćdziesiątych, początku lat sześćdziesiątych, kiedy te, te, te konkursy były bardzo popularne, kiedy w ogóle był taki trend, żeby szukać e, młodych, nie, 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 jakoś tak nie, młodych dziewczyn na ekran, żeby, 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 żeby to nie były zawodowe aktorki, tylko właśnie młodziutkie, świeże dziewczyny. Robiono konkursy, robiono sesje zdjęciowe i ona, i ona była częścią, częścią tego procesu. Być może, być może gdyby to było dziesięć lat wcześniej, dziesięć lat później, to by w ogóle nie było możliwe, bo po prostu dziesięć lat wcześniej zupełnie, zupełnie inny rodzaj kina i, i, i jakby i tak dalej, i tak dalej. No to jest wszystko sami, sami pancerni, to jest zresztą, myślę, fenomen naprawdę nie, nie, zupełnie niewiarygodny, aż dzisiaj trudny do uwierzenia. Mówimy o, o serialu, który miał premierę w sześćdziesiątym szóstym roku.
Są wyliczenia, że już pierwszą, w czasie pierwszej emisji oglądało go piętnaście milionów widzów. Później został wprowadzony do kina. Po prostu te osiem odcinków zostało wprowadzone do kina jako odcinki i, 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 i kolejne osiem milionów widzów. No, później te wielo, wielo, wielokrotne powtórki, później ta, mm, później to zaszufladko.
Zresztą nie tylko w Polsce przecież. On się pojawiał za granicą.
Tak, tak, właśnie to są cudowne tak informacje, także nawet on dotarł, oczywiście był bardzo popularny w Związku Radzieckim, w Czechosłowacji, w tych wszystkich demoludach, ale też on dotarł Papua Nowa Gwinea, że tam, że tam też się bardzo podobał, że później dawano dzieciom i, imiona, Gustlik, Marusia.
Tak.
No to, to są, to są, to są rzeczywiście jakieś, jakieś, jakieś niezwykłe, totalne, totalne, totalne historie, więc to, to też no, inna rzeczywistość, zaczepianie na ulicy. Pola Raksa wielokrotnie opowiadała o tym, jak właśnie dzieci za nią biegają. Nawet, nawet to jest bardzo fajne, jak ona różnicowała, różnicowała reakcję w zależności od tego, czy to jest mężczyzna, czy, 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 czy nastolatkowie, czy kobieta, że dzieci to właśnie krzyczały mamusiu, mamusiu, Marusia, ale, ale czasem dodawały, ale bez szarika. Panowie tam się zatrzymywali, mówili, ale pani podobna do Poli Raksy. Panie mówili, panie, panie tam właśnie jeszcze coś innego mówiły. No, no jakby to, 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 to jest też absolutny, absolutny fenomen, o którym, o którym właściwie by można napisać osobną, osobną książkę, nie tylko właśnie o, o tym, czym był ten serial wtedy, ale też później jak on oddziaływał właśnie przez kolejne, kolejne lata.
Mhm.
Nawet moja redaktorka się zdziwiła mnie, dopytywała, czy to jest, czy to jest rzeczywiście sprawdzona informacja, ponieważ serial za, zaczął być emitowany we wrześniu sześćdziesiątego szóstego roku i tam zakończyła się ta, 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 ta emisja pierwsza chyba tam jakoś na początku listopada, a później pod koniec grudnia rozpoczęto ponowną, ponownie po prostu emisję, więc to jest, to jest dzisiaj zupełnie, jakby zupełnie nie, niezwykłe, że, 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 że tak to funkcjonowało i publiczność była w stanie właśnie wymusić tak, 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 tak częste emisje, tak częste powtórki, jeszcze właśnie nawet premierę kinową.
Mhm. Świetnie się tego słucha, jeszcze lepiej się tego czyta.
Mam nadzieję.
<laughs> Więc ja bardzo Ci dziękuję za nasze spotkanie, a Państwu serdecznie polecam książkę Krzysztofa Poli Raksy Twarz. Zresztą nie tylko tą, bo o seksbombach to też mi, mnie <laughs> zaciekawiła, więc też zadziałała na wyobraźnię. Bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.
<laughs> Dziękuję bardzo.